Beans.
Family breakfast.
Massage.
Look, this way.
Massage.
Huh? Massage that, that hand.
I want to do it.
It's dropping off, Harvey. It's dropping off. Hey, it's dropping off. Okay, do massage now, Harvey. Massage.
But after putting, you have to massage. <laughs> Give me the bottle and massage.
Do your face now.
Harvey, not that much.
It's a teamwork, yeah? Podejście kolejne do kolejnej tarty. Tym razem z kiełbaską, pieczarkami i papryczką. Miało być jeszcze bekon, no ale zgubiłam go. <laughs> Wydawało mi się, że kupiłam dwa bekony, a jeden zużyłam. Myślałam, że mam drugi, ale nie mam. Więc zgubiłam bekon, więc będzie bez bekonu. Mam tą białą z Lidla, co sobie kupiłam. Ja nie pamiętam, czy wam wspominałam. No i papryczkę i trochę pieczarków. No i zobaczymy. Coś mi się ciężko to wałkuje, więc pewnie coś skopałam z tym ciastem. Mnie zjadło, no cóż, <laughs> mówi się trudno. Dobra, wlewamy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Etap pierwszy, etap drugi. Look nice.
Your mother wanted for you to have a fulfilling life.
<laughs> Come on, say good morning. Dzisiaj była tarta, ale na cieście francuskim. Jak na razie nie <laughs> jestem zadowolona. Um, na razie tylko podpiekłam ten spód. <laughs> Chyba to są inne zasady robienia na cieście francuskim. No ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy to jest dobry pomysł i co z tego wyjdzie. Bo widzisz, znowu mi się skoczyło to ciasto po bokach. A bo nie pokazywałam wam, zanim włożyłam. No ale ciasto było dotąd. Urywałam to, co wychodziło. Nie trzeba było urywać. No ale ono już jest takie <laughs> prawie zrobione, więc nie, nie wiem, ja się nie znam, ale chyba jednak będę robić własnoręcznie, bo mm, no na razie to nie jestem zadowolona. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. dwadzieścia pięć minut. Wygląda tak. Mąż wrócił wcześniej z pracy i zrobiliśmy sobie przedwczesną majówkę, a mianowicie <laughs> ognisko i tartę do tego i sobie chwilę posiedzieliśmy na zewnątrz. Było bardzo przyjemnie.
Proper bani galbaat kudiye, proper.
Hello! Wróciłam znowu do posiłków własnych na przerwie w pracy. Sobie tą tartę, jogurta i wodę. <laughs> Zobaczymy, jak długo to tym razem wytrwa. Ostatnio było trzy tygodnie, a potem niestety powrót.
Birthday to Baba. Happy birthday to you. Happy birthday to Baba. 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 Happy birthday to you. Uh, uh.
Now Anaya.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sto lat.
Sto
Sto lat. Yeah, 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 yeah.
Jedna.
Sto lat.
Sto.
Sto lat. Sto lat. Sto lat. Sto lat. Sto lat. Sto lat. Na, nie, nie, nie. Sto lat. Sto lat. Nie, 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 nam. Sto lat. Nie, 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 nam.
Sto lat. Sto lat. Ja, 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 nam. Sto, sto.
Satrikal everyone, witajcie kochani na filmiku z przyszłości wyjaśniającym nagrane treści. Więc jak widzicie, wpadłam w szał moich tart. Były z kiełbaską i z warzywkami i tak nam smak- tak mi smakowało, że zrobiłam w sumie na drugi dzień drugą i właśnie z ciasta francuskiego. Potem jeszcze planuję powtórkę. <laughs> W każdym bądź razie właśnie było to też poręczne zebranie do pracy tego kawałka yy, paj, no, ciasta francuskiego, ciasta, tarty, tak? Kurczę, <laughs> paje, no wiecie, tutaj się mówi na takie właśnie kiełbasy w cieście. No, sausage rolls i takie inne, więc yy, właśnie tak mnie to nazwali, nazwali na przerwie, więc yy, <laughs> nie wiedziałam nawet, jak odpowiedzieć, bo chyba tarta jest też po angielsku, tak? Bo potem, potem widziałam, że tart coś tam, ale no. Moja tarta to nie jest taka typowa tarta, <laughs> bo mówię, te boki mi opadły, to wygląda w sumie jak taka pizza bardziej. E, w każdym razie bardzo nam smakuje i powtarzam ten mm, przepis. E, a wiecie, kremówka starcza na dwa przepisy, dlatego tak szybko jeden po drugim robiłam. E, no. No i myliśmy ognisko, słuchajcie, prawie majówkowy klimacik był. E, znaczy się był majówkowy klimacik, tylko to był jeszcze ostatni dzień kwietnia. Ale, <laughs> ale było super właśnie usiąść sobie na, wiecie, nie wiem, ile, pół godziny siedzieliśmy na dworze. Pogoda była znośna, nie było jakaś upalnie, ale było tak ładnie wieczorem, mm, właśnie, żeby sobie usiąść na zewnątrz przy ognisku. Mamy takie, słuchajcie, bęben. Mm. To się jakoś zaczęło od imprezy u kolegi, gdzie on taki coś miał i potem wszyscy zaczęli gadać o tym na tej imprezie, w sensie faceci przy tym ognisku. No i potem jakoś drugiego dnia jeden z nich wynalazł na marketplace, że ktoś sprzedaje i to jest jakby bęben z pralki po prostu na nogach. <laughs> No i ten, i kupił chyba trzy czy cztery i właśnie między sobą rozprowadzili i nam się jeden też skapnął. I właśnie y, pierwszy raz w sumie robiliśmy w tym ognisko. Y, no to po to głównie o to chodzi, żeby po prostu mieć gdzie rozpalić to ognisko. <laughs> Mieliśmy y, resztki drewna z poprzedniego ogniska, tego styczniowego na Lori, bo to było ostatnie ognisko, jakie robiliśmy. Więc te resztki drewna, właśnie zapałkę, która zmokła i się wysuszyła na śniegu. <laughs> I na koniec jeszcze wrzuciliśmy, ale to się nie spaliło do końca. Mamy taki drewniany podnóżek pod choinkę, który zostawiliśmy z myślą, wiecie, <laughs> może o przyszłym roku.
Taki jakby pień z dziurą, nie? No, było na, na ogródku, no ale stwierdziliśmy, że on po prostu nie nadaje się do tego, żeby wprowadzić go z powrotem do domu. No, więc wrzuciliśmy też tą kawałek kłody, ale to już było... Yy, przygasiło nasze ognisko i zakończyło na ten wieczór. Ale jest to do spalenia potem. <laughs> Chociaż yy, potem było dokupione drewno, bo... Yy, a to już inny będzie filmik, to zobaczycie. <laughs> Ja wiem, że te filmiki są takie chaotyczne, bo to był moment, jak ja robiłam filmik, yy, montowałam filmiki z Hiszpanii i chciałam wciąż nagrywać i jak miałam moment, to właśnie coś nagrywałam, na przykład jak robiłam tą tartę czy coś, ale przez to, że nie ma właśnie jakichś pogadanek, wstępu, zakończenia, no to potem muszę tutaj z przyszłości przyjść i coś powiedzieć. Jak Wam się podobało śpiewanie moich dzieci sto lat? <laughs> Według mnie było to mega urocze i dlatego musiałam to tu wrzucić na pamiątkę wieczną. Nie wiem, jak długo będą śpiewać sto lat, ale Enaja uwielbiała śpiewać sto lat. W tym roku na chwilę zapomniała, ale jej się przypomniało. <laughs> I yy, ten Arvis sam z siebie zaśpiewał sto lat. Yy, więc to było miłe zaskoczenie, bo, bo ona tak chcę zaśpiewać coś babci. No to śpiewaj. I ona tak zaczął sto lat, sto lat. Bo Enaja to zna słowa i to wiemy wszyscy, bo ona śpiewa często sto lat. Ale Arvis sam siebie nie śpiewał sto lat. A tu proszę, bez żadnej podpowiedzi, sam sobie wyskoczył ze sto lat, więc to była mała, <laughs> miła niespodzianka na y, urodziny mojej mamy. Bardzo się cieszyła. No. Więc y, przepraszam bardzo, to jest taki ta majówka, y, majówka, majówka y, polska, tak? <laughs> My wolnego nie mieliśmy akurat, aczkolwiek w maju mamy dwa wolne poniedziałki, więc mamy te majówki też. Wiecie, to jest też taki czas, jak w końcu się zrobiła pogoda, że mówię, mój mąż jest bardziej zajęty, więc <laughs> wprowadza inny tryb życia. W każdym bądź razie bardzo nam się podobało, że ta pogoda w końcu zagościła, że można było sobie usiąść wieczorem na zewnątrz. Co do mebli ogrodowych, to cały czas się wahamy. W sensie, to nie jest tak, że my jakoś tam mega żydzimy na te, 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 te meble ogrodowe, czy na jakiś nawet schowek, myślimy o tym cały czas, tylko zawsze to jest na taki zasadzie dylemat, kupić coś tańszego na teraz, czy po prostu poczekać, aż już w końcu będziemy mieć ten nasz swój dom i po prostu zainwestować w porządne rzeczy, a kupować teraz lepsze i potem to przenosić, to jest wszystko, jak na razie uczyliśmy się jednego. Jak coś przenosisz podczas przeprowadzki, to to w dużej mierze ucierpi, albo jest duży procent, że ucierpi. Ilość rzeczy, którą pogubiliśmy albo się zniszczyła podczas przeprowadzek, jest zatrważająca. Dlatego, no tak mówię, dochodzi coś tam do naszego składziku rzeczy, ale powoli.
Krzesło. No nie jest jakimś mega superaśnym krzesłem. Stwierdziliśmy, że chcemy w tym roku właśnie takie leżące krzesło. No i mój mąż pamiętam, że w zeszłym roku była promocja właśnie za dwadzieścia funtów gdzieś w supermarkecie, takie plastikowe. No ale nie było już tych promocji, no i zaczęliśmy googlać i kupiliśmy ten, to krzesło. To jest takie trochę krzesło do masażu. O, przepraszam, bo jest z dziurą <laughs> tak głowę, że można leżeć na brzuchu. I muszę powiedzieć tak. Czy ono się nadaje do opalania? Hmm, nadaje się, ale tak mało jest w tym kierunku używane. Ale jako mm, krzesło do masażu sprawdza się wyśmienicie. Jak właśnie mamy jakąś pogodę w sobotę czy w niedzielę, to wszyscy są masowani po kolei na nim. Szczególnie to jest pomocne właśnie przy Enai, bo pozwala sobie nakładać różne olejki, kremy i tak dalej. No i właśnie mój mąż też lubi być <laughs> masowany olejkami, więc dzieci mają frajdę. Więc pod tym względem zakup się całkowicie sprawdził i zwrócił, więc jesteśmy zadowoleni. Myśleliśmy o tym, żeby kupić drugie takie samo, bo oczywiście obydwoje zawsze są w tym samym czasie i tak dalej. Albo nikt nie chce, albo wszyscy są tak. Ale stwierdziliśmy, że poczekamy, aż yy, zobaczymy, jak reaguje na deszcz i upływ czasu lekko. Ym, no, więc yy, na razie nie kupiliśmy <laughs> kolejnego tego krzesła, aczkolwiek zobaczymy, co do końca y, lata jeszcze tam przybędzie, bo teraz to chciałabym kupić jakiś ym, stół ogrodowy, ale nie chciałabym też kupować takiego typowego stołu ogrodowego. Myślę o takim piknikowym, który się składa i możemy zabrać właśnie gdzieś ze sobą. Ym, obserwuję takie po dwadzieścia pięć funtów właśnie na Amazonie i na eBayu, że to się tak składa, wiecie, w taką walizkę. Mm, taką dużą walizkę, nie? Ale właśnie, że jest taki piknikowy. Dlaczego myślę o takim? Właśnie, żeby to już był taki docelowo, kampingowo, piknikowy stół, a nie docelowo ogrodowy stół. Bo przy ogrodowych mam taki problem, że to gazebo, mieliśmy dwa te gazeba, tak? W sensie te baldachimy. I no nie sprawdza nam się to za bardzo, aczkolwiek planuję jeszcze raz rozłożyć to, co mamy, bo mamy dwa materiały i jedne rurki. I zobaczymy, czy uda nam się coś z tego sklecić jeszcze w tym roku. E, więc te ogrodowe rzeczy są, wiecie, e, pod tym właśnie dużym baldachimem fajnie było mieć duży stół. Ale przy tych wiatrach, deszczach tutaj to jest troszeczkę niepraktycznie, bo to śmiga po całym ogrodzie nam, wiecie, to te, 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 te. A z kolei te małe, takie okrągłe z parasolką w środku, też o tym myślę, ale <laughs> nie jestem przekonana, więc ponieważ się waham między różnymi opcjami, to nic nie kupujemy jak na razie. A dlatego myślę o tym piknikowym, aczkolwiek to jest dwadzieścia sześć funtów i się boję, że przyjdzie takie, wiecie, coś łamliwego i niesprawdzającego się.
I gówno po prostu. <laughs> Wolałabym zobaczyć coś takiego właśnie gdzieś tutaj w sklepie. Może wtedy kupię. <laughs> No nie wiem. Też tak samo myślimy o jakimś schowku ym, do ogrodu, ale y, my mamy takie troszkę doświadczenie innych, w sensie y, znajoma miała właśnie taką tą skrzynię taką za trzydzieści funtów y, do postawienia właśnie w ogrodzie i wszystko jej to przeciekało, więc takie bez sensu trochę. Z kolei mieliśmy taki schowek w tym poprzednim miejscu, gdzie mieszkaliśmy. Uff, przepraszam. I właśnie ostatnio widzieliśmy taki i to jest dwieście funtów. No i y, ogólnie ten kuzyn nam kiedyś chciał zbudować takie jakby schowek. No nie wiem, jak to powiedzieć, to takie lepsze. Jak to się nazywa? No taki, wiecie, bardziej taki domkowy schowek, tak? No i ale powiedział, że te materiały, to co on by chciał zbudować, to to by kosztowało z pięćset funtów. I ogólnie to fajnie, w sensie, że on by nam takie coś fajnego zbudował, bo to takie coś lepsze. Ale właśnie lepiej jakby już to budował w tym ogrodzie, w którym, wiecie, przy domu, w którym będziemy już mieszkać. Ciężko właśnie przy tym wynajmie tak za bardzo inwestować w dom, przynajmniej my tacy jesteśmy trochę, że zawsze myślimy, że to jest tymczasowe, tymczasowe, a potem to tymczasowe się dłuży. <laughs> Się śmiejemy, że z tego poprzedniego miejsca się przeprowadziliśmy, jak pomalowaliśmy płot. <laughs> Więc trzeba się zabrać właśnie za jakieś takie rzeczy zadamawiające się, to wtedy może się stąd, wiecie, ruszymy. Więc no. A takie dylematy właśnie, jak się wynajmuje, to mm, ile inwestować w dom, w którym się mieszka. Niektórzy, wiecie, jak myślicie, że zostaniecie tam na zawsze, czy tam nawet na pięć lat, czy coś, ale my zawsze myślimy, że zostaniemy krótko, bo zawsze myślimy, że kupimy szybko dom, a już to trochę trwa. <laughs> W sensie, wiecie, my jak w dwa tysiące osiemnastym sprowadziliśmy się do Anglii, no to myśleliśmy, że trzy cztery miesiące odczekamy, jak będą, wiecie, odcinki od wypłaty mojej i męża. Mm, trochę oszczędności zbierzemy i będziemy się starać o dom. No i potem, wiecie, apetyt rośnie w miarę jedzenia, im więcej oszczędności, tym lepszy takie ten. No i różne potem właśnie ceny, potem coś tam i, i no i tutaj jesteśmy <laughs> dwa tysiące dwudziesty czwarty i wciąż nie ma chaty. Więc ym, my się łudzimy po prostu, jakbyśmy od razu wynajęli coś długotrwałego i potraktowali to jak dom, to by był nasz, w sensie nasze miejsce, właśnie umeblowali się tak porządnie i pomalowali ściany i tak dalej, to pewnie byłoby inaczej, ale my zawsze myślimy, że to jest bardzo tymczasowe, bo my jesteśmy już jedną, <laughs> że tak powiem, jedną nogą zawsze poza w kolejnym etapie, ale no nie zanosi się na to, więc yy, no. No ale zawsze to się zwraca do tego, że jak coś chcemy kupić właśnie coś lepszego, coś zainwestować ten, no to się myślimy, że nie. No mówię, może myśleliśmy, żeby kupić w tym roku właśnie coś a la Stół, parasolka i cztery krzesła. Tylko że u nas jest jeszcze taki problem logistyczny w tym ogrodzie. No bo mamy basen, który będziemy chcieli rozłożyć i on zajmie nam tą taką platformę, co mamy. Mamy też tą dużą trampolinę i potem w sumie takie miejsce, gdzie rozłożyć to, to ten stół i krzesła, to jest przy samym wejściu na ogród. No mój mąż też bardzo chce posadzić trawę w naszym ogrodzie, to znaczy wziąć te wszystkie kamyszki i posadzić tam trawę. I ogólnie ja nie mam nic przeciwko, chociaż go cały czas stopuję z tym, właśnie z tego względu, że to nie nasz ogród. A my jesteśmy już takimi leniwcami, że widzieliście teraz, yy, pokazywałam wam, że zrobiliśmy przód, chwasty powyrwaliśmy, posprzątaliśmy, popsikaliśmy tym środkiem i tak dalej, ale naprawdę nie chcecie wiedzieć, ile nam zajęło <laughs> zebranie się, żeby to zrobić. <laughs> No a na szczęście się trzyma. Prawie miesiąc i chyba tylko jeden chwast odwrósł, który tam wzięłam od razu, więc naprawdę <laughs> dobry środek. No, więc y, ja, skoro wiem, że mam problemy z wyrywaniem chwastów y, właśnie na, w obu ogrodach, w sensie tylnym i przednim, no to dla mnie robienie trawy, którą trzeba kosić i o którą trzeba dbać, no jest troszeczkę głupotą. Yy, mąż też chce, myśli o, wiecie, zlikwidowaniu trampoliny. Nasze dzieci się bawią na tej trampolinie, ale to jest, wiecie, tak, na takiej zasadzie, że nie bawią się, nie bawią się, nie bawią, zaczynamy, zaczynamy myśleć o rozbiórce, no to się bawią codziennie, nie? I też ta pogoda angielska jest taka, że no nie zawsze można ich puścić na tą trampolinę, prawda? Więc no... Znaczy, jak otwieramy drzwi do ogrodu, jak wychodzimy na ogród, to zawsze na tej trampolinie są. Może nie godzinami, <laughs> ale są, więc ja osobiście nie chcę likwidować tej trampoliny. Mojego męża kusi, ale potem widzi dzieci skaczące się i mówi, no mamy, to niech się bawią, nie? I tak nic ciekawego na tym ogrodzie nie robimy, <laughs> więc, więc niech się bawią na tej trampolinie, prawda? I też myślę, że jak zrobimy tą trawę, to dzieci zaczną tam kopać w tej ziemi. Arwi lubi właśnie tak, wiecie. No, więc ogólnie chciałam zrobić w tym roku piaskownicę. Yy, właśnie kupić ten taki, wiecie, ten plastik i ileś tam kilo tego piasku im dać do zabawy. Jeszcze zanim będzie basen, <laughs> żeby nie przyszło do głowy jakieś mieszanie błotka. Właśnie, żeby sobie mogli bawić się w tym, bo lubią po prostu, a Arwi szczególnie właśnie, to są takie rzeczy, które go gdzieś tam bawią i właśnie dlatego tak się dobrze odnajdował na plaży, bo lubi sobie może nie budować coś z piasku, bo raczej nie, tylko właśnie takie dubanie, przesypywanie z prawej na lewej, takie pierdoły, więc myślę o tej piaskownicy, ale też myślę o tym, że ile z tej piaskownicy wyleci tego wszystkiego i zawsze takie, wiecie, błędne koło <laughs> się gdzieś tam zatacza, więc Moje siostry mają piaskownice, ale bardzo dbają o to, żeby je zakrywać, żeby właśnie dzieci nie nalały tam wody i tak dalej. Ja lubię dzieci puszczać same na ogród, żeby się same gdzieś tam bawiły i one raczej nie będą przestrzegać tego i lubią się bawić wodą, więc gdzieś tam to błotko będą robić. Nie bawię się, nie, mnie się boję o to błoto w tej piaskownicy, bo to wiecie, wyschnie i dalej jest piaskiem chyba, nie? Nie wiem, nie miałam nigdy tego sztucznego piasku. Um, zresztą chyba jest sztuczny, nie? <laughs> Nie wiem. Ten, co się kupuje na kilogramy w sklepie. Um, ale co się bawię? Yy, czyli yy, boję się bardziej tego, że trzy kilogramy piasku wylecą z tej piaskownicy na te kamienie albo na tą trawę niezasadzoną, którą mój mąż kiedyś tam planuje. I po prostu, no nie odkurzysz chyba tego piasku, nie? <laughs> Na pewno nie na kamieniach, bo byś kamienie odkurzył, więc no. Takie dylematy mam ogrodowe. Więc ogród nasz wygląda jak zawsze myszmasz, aczkolwiek użytkujemy go trochę. No. <laughs> Nie wiem, powiem Wam, że ym, sknerstwo sknerstwem, nie powiem, bo na pewno dużą wagę przykładam do tego, na co wydajemy pieniądze i tak dalej, ale też jest takie niezdecydowanie, co ja bym tam chciała. I to nie jest tak, że ja się z mężem nie zgadzam czy coś, bo mamy różne plany te same. Mi na przykład te kamienie też się nie podobają, też bym chętnie to zamieniła na trawę, tylko uważam, że to jest bez sensu, skoro to nie nasz dom i, i skoro nie jesteśmy jacyś tacy bardzo, wiecie, to nie jest też tak, żebyśmy mieli jeden wielki trawnik, bo tam jest przecież chodnik przez większość tego, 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 tego ogrodu, więc yy, nie wydaje mi się, żeby to było coś nam potrzebnego, tym bardziej, że to też trzeba by na to wydać z pięćset funtów, co uważam jest zbędne. <laughs> Zamiast tego to właśnie yy, planuję, planowałam to już właśnie w marcu, kwietniu, <laughs> a mamy już yy, koniec maja, yy, żeby zrobić jakieś sadzonki znowu. Zeszłoroczne okazały się chlapą, ale nauczyliśmy się trochę na błędach. Teraz dolniczki mają dziurki <laughs> i nawet coś tam rośnie, ale nie te sadzonki, które były z zeszłego roku. Yy, więc mamy jeden krzaczek kwiatków odrósł też, który umarły, więc yy, no, tak myślałam, że, ale nie byłam jeszcze w takim sklepie poręcznym, żebym sobie coś mogła kupić yy, właśnie do tych sadzonek. No byłam w sumie, bo byłam w Aldim, Tesco i Lidlu, ale nigdy nie byłam z myślą o tym, żeby się na tym skoncentrować <laughs> i to zrobić, bo ja w sumie w zeszłym roku kupowałam to wszystko w Poundlandzie, a w tym roku w sumie nie byłam jeszcze chyba w Poundlandzie dawno, szczególnie nie w okresie sadzonek i tak dalej. No nie wiem, myślę o tym, chyba już na te sadzonki też trochę późno, chociaż może jeszcze nie, bo jest maj, jakieś kwiatki można by się udało posadzić.
Na razie jestem dumna z mojej kolendry, ponieważ powiem Wam taki hak. Ym, kupiłam ten ze sklepu. I to nie jest pierwszy raz doniczkę ze sklepu kupiłam z kolendrą, taką wiecie, co tam przy warzywkach stoi, ale zawsze mi to szybko umierało. Tylko mi szczypiorek zawsze rósł. A, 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 a wszystko inne, te zielska to mi zawsze szybko umierały. No i y, zawsze to usychało mi, nie? Mimo że podlewałam i tak dalej, tylko że ja podlewałam jakby myślą, że one są na poziomie normalnym. A tym razem wsadziłam sobie tą doniczkę w miskę z wodą. Tam tyle wody nalałam w tej misce dookoła, co było, i to wszystko wsiągnęło, bo dopiero potem mam tego, już zrobiłam to po to, żeby mi to nie uschnęło, ale okazało się super patentem, bo już mi trzy razy odrosło. Teraz już, yy, tak, trzy razy zużyłam, teraz już czwarty raz rośnie i teraz już coś kiepsko. Mm, ale powiem Wam, że właśnie dlatego, że one są chyba wyschnięte w tym sklepie. W tym sklepie nikt o to nie dba. One tam stoją od wieków i one są po prostu tak zaschnięte, że trzeba dużo wody jakby wyrównać, zanim się zacznie normalnie podlewać. Chociaż nie wiem, ile ta kolendra normalnie potrzebuje wody, ale właśnie zauważyłam, że jak daję całą miskę wody i wkładam dolniczkę, to wiesz, ona sobie weźmie co chce. I po drugie jeszcze zauważyłam, że te korzenie nie są w ziemi, tylko dużo tych korzeni tak są wymerdane na, na górze ziemi, dlatego one też potem szybko umierają, bo one nawet nie mają dostępu do tej żywności. No. W sensie, wiecie, wody w dolniczce w, w ziemi, nie? Dobra, rozgadałam się na temat ogrodu. Nie było to moim zamiarem, ale tak się stało. <laughs> Więc pozdrawiam Was serdecznie. I do zobaczenia na kolejnym takim filmiku. Chociaż myślę, że na Dzień Matki może nagram yy, resztę historii porodowej, <laughs> ale nie obiecuję. Na razie, pa!